Nie ma co oszukiwać, że dzisiaj dostajemy słowo nadziei, dostajemy słowo wzywające nas do braku lęku, do złożenia swoich lęków w Chrystusie. Nawet jeśli dzieją się rzeczy, których nie rozumiemy, nawet jeśli Nowy Testament zderza się ze Starym, Nowy Porządek z Nowym, nawet jeśli widzimy Chrystusa, którego nie rozpoznajemy, bo się nagle przemienia. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni do tego, żeby swój lęk porzucić, złożyć w Jego sercu, w Jego dłoniach i tak jak nas zaprasza, żeby wstać i iść przed siebie, iść za Nim. Jezus przemieniony jest inny, jest zaskakujący, a jednocześnie jest tym samym Jezusem, który zapowiada swoją mękę, który przez mękę przechodzi, przez mękę nas przeprowadzi. Jezus jest blisko nas i wiodąc nas tą drogą, nigdy nas nie zostawi. To jest także przesłanie Ojca Świętego Franciszka, które słyszymy tutaj w Lizbonie, które słyszymy prosto z serca do serca. Chrystusowa Ewangelia zawsze jest aktualna. Zawsze jest taką, jaką przygotowuje dla nas specjalnie, żebyśmy drogami naszego życia szli z odwagą, szli z pewnością, że jesteśmy prowadzeni. To jest Ewangelia, czyli dobra nowina. I Jezus to właśnie taki jest. Jezus nas błogosławi. Błogosławieństwo, moc, wolność, wolność od lęku jest tylko w Nim. To, co proponuje nam świat naokoło, to jest za mało. Ten, kto rządzi strachem, rządzi ludźmi. Więc dzisiaj wpatrujemy się w naszego Pana, który jest przemieniony, wpatrujemy się we wszystkich ludzi, którzy próbują iść za Nim. Niech to będzie naszą nadzieją i waszym błogosławieństwem.